Witamy w naszym filmie z cyklu Don't Underestimate Human Resources. Dziś o kluczowej roli HR w czasie kryzysu. HR staje się filarem wspierającym zarówno pracowników, jak i kierownictwo, zapewniając stabilność i przetrwanie organizacji w czasach niepewności i gwałtownych zmian. Skuteczna komunikacja wewnętrzna jest kluczowym zadaniem działu HR w sytuacjach kryzysowych. Informowanie pracowników o sytuacji w firmie i planowanych działaniach minimalizuje niepewność i stres, wspierając zaufanie i zaangażowanie w trudnych czasach. Dział HR wspiera wysiłki reorganizacyjne w czasie kryzysu, zajmując się takimi zadaniami jak redukcja personelu i restrukturyzacja zespołów. Ważne jest, aby działania te były etyczne i przejrzyste, utrzymując dobre relacje z pracownikami nawet w trudnych sytuacjach. Ochrona zdrowia psychicznego i fizycznego pracowników ma kluczowe znaczenie w sytuacjach kryzysowych. Dział HR powinien zapewnić wsparcie psychologiczne i elastyczną organizację pracy, pomagając pracownikom radzić sobie ze stresem i utrzymać produktywność. Zarządzanie talentami staje się niezbędne w trudnych czasach. Dział HR musi szybko ocenić i wykorzystać kluczowe kompetencje, często obejmujące przekwalifikowanie lub zmianę przydziału pracowników, aby zapewnić skuteczne działanie firmy pomimo zmieniających się warunków. Obszar zarządzania ludźmi odgrywa znaczącą rolę w planowaniu przyszłości, równoważąc natychmiastowe reakcje kryzysowe z długoterminowymi strategiami. Obejmuje to planowanie odbudowy po kryzysie i niezbędne zmiany w kulturze organizacyjnej i polityce zatrudnienia. Dział HR doradza również kierownictwu, pomagając w podejmowaniu decyzji dotyczących personelu. Współpraca z menedżerami ma kluczowe znaczenie w przypadku trudnych rozmów i decyzji dotyczących reorganizacji, pozycjonując HR jako strategicznego partnera w zarządzaniu zasobami ludzkimi. Podsumowując, HR ma fundamentalne znaczenie podczas kryzysów, zarządzając zasobami ludzkimi i zapewniając dobre samopoczucie pracowników oraz obiecującą przyszłość organizacji. Skuteczność działań HR decyduje o tym, jak i czy firma przetrwa oraz jak przygotuje się do odbudowy po kryzysie. Jeżeli zagadnienie jest dla Ciebie interesujące, zostaw komentarz. Pamiętaj, don't underestimate human resources.